Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale teamckcommunity. Dzisiaj przyjrzymy się grze Metro Last Light na konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt. Powiem szczerze, zaraz. A, czaję, o co chodzi. E, z tego co wiem, to tryb Stalkera to... Trudno, bo ja lubię grać na trudnym. Z tego co wiem, to e, tryb Stalkera to tryb dla tych, którzy kupili sobie wersję pre-order.
The Dark Ones came much later, from the Guardians' direction.
Słyszałem o tym. Fatalna rzecz, muszę wam powiedzieć, bo to kolejny taki przykład naprawdę ostrego pójścia w pieniążki.
The Dark Ones, huge, towering a full head over the highest man. Nightmarish creatures, creepy as a man turned inside out.
Nie będę wam pomijał cutscenki i sobie zobaczycie.
Monsters born to destroy us. The word was they were incredibly strong and unnaturally evil. That with bare paws they could tear armed men apart. That's all lies. Truth is even scarier.
Well, I used to live nearby. Before the war, I mean, uh, up there.
Chyba już po.
I was on the train when it happened. I tried calling my family, but couldn't get through.
Na razie niewiele mogę zrobić. E, I tak na wstępie muszę wam powiedzieć, że Metro to jedna z gier, na które bardziej chyba się czekało w roku dwa tysiące trzynastym i na pewno jedna z gier, która robi niesamowite wrażenie i strasznie przyciąga nas do, do tego klimatu. Już naprawdę wsiąkamy na dłużej. Nie za bardzo czaję, o co chodzi, ale może zaraz się dowiem. Jednak się nie dowiem. I widzę, że muszę sobie zmienić też jakość mojego poruszania, bo też trochę za wolno.
Artyom, wake up, Artyom! It's me, Khan!
Eh? No wonder, after all you've been through.
A, czyli tak to zrobili.
Listen, I have incredible news.
Ja w Metro jeden nie grałem, chociaż dostałem za darmo.
A couple of days ago, I was near the ruins of the Dark One's hive, and I saw one of them, still alive.
To już było sporo czasu temu, bo wydaje mi się, że Deep Silver, może ktoś inny, chyba T H Q jeszcze, zanim zbankrutowało.
I immediately set out to find you, as you were the one they tried to contact, before you launched the missile strike against them.
E, chyba rozdawali kody, tak mi się przynajmniej wydaje. I ja taki kod dostałem, gdzieś tam sobie go e, wziąłem.
How the hell did you get here? Get out!
Chyba nawet pobrałem grę, ale nie miałem czasu pograć.
Yes, Ulman, one moment.
Mm, ale trochę tam w miarę widziałem ją gdzieś u ludzi.
If a Dark One has survived, it is vital that you try to speak with it, Artyom.
Tam zawsze mi się wydawała dobrą produkcją.
I realize that as one of the Order now, you report to Miller, but we must persuade him to allow this mission.
Natomiast książka jest chyba znana wszystkim i nawet jeśli ktoś nie czytał, to w miarę wie, o co chodzi. Także myślę, że nie muszę wyjaśniać fabuły, bo w miarę jesteście.
Khan, I told you to get out!
Jeśli to oglądacie, to raczej jesteście into.
This is a classified base. You shouldn't even be here. I'll take you to Colonel Miller. Follow me, Artyom. Get ready, Artyom. I'll be waiting at the exit. Move it, you windbag. I knew a smoker once. During the last year of his life, he had to eat, drink, and breathe through a tiny hole.
Na razie nie za wiele mogę zrobić. Grafika robi wrażenie. Ech, tak mi się wydaje, że ładne cienie. Że to wszystko ładnie w miarę wygląda. Z daleka widzę, że nie za bardzo się mogę poruszać. Gdzie to, gdzie to będzie? Zawsze to muszę zrobić. Chyba będzie najbardziej optymalnie, jak coś jeszcze będzie. Dobra, jest, dalej jest powoli, ale ciekawe urządzenie. No i git. Tak. Eee, dobra, tu muszę iść.
I still can't get used to it.
Nie, nie.
I didn't know they ever built bunkers this large. Привет, Artyom. Artyom was one of the men who found D six. They gave him the Ranger's badge on the spot.
Przepraszam was za to, że jak robię takie recenzje i first play. Znaczy mam nadzieję, że to będzie tak jak zawsze, czyli e, jeśli wam się to spodoba, to będziemy to chcieli prowadzić dalej.
Well, anyway, uh, where were And did D six save them?
Mm. Ale zawsze mało mówię, jak robię te recenzje. Staram się trochę skupić na rozgrywce. Może nawet czasami byłoby lepiej, żebym całkowicie
You have five more sets of thirty. Look at those two rookies. Doing great.
się przestał odzywać.
Carry on. No wonder they
Discharged last week, so his squad is sent through the miners to the And Romanov's the only one who makes it in there alive.
Ale ruskie kojarzą mi się strasznie z tymi z dziewiątej kompanii. Jak ktoś oglądał, to wie, o co chodzi.
Hello, Artyom. Welcome to the armory. I hear you're a ranger now, huh? We must get a drink sometime to celebrate.
Dobra, to zajmijmy się moim wyposażeniem.
For now, let's get you equipped. So, first things first. You're going to need a gas mask. You can't make a step on the surface without a gas mask.
Biorę.
It's been twenty years and the radiation's still strong enough in some places to boil water. There are hot spots down here in the metro, too. Don't forget filters for the mask. Sure, it looks cool enough even without these, but they definitely make it better for your health.
Buty też mi się przydadzą. No to widzę, że utrzymane to, co było wcześniej.
Now, medkits. Well, what can I say? Anything you need for survival in a stylish orange case.
Pomarańczowy, czyli nie robię, nie lubię pomarańczowego.
Here's your advance salary for this month. Remember, your pay is in military-grade rounds.
Waluta.
Sure, you can use them as usual ammo for some hefty extra damage, but saving them to buy guns, attachments, regular ammo and equipment from merchants anywhere in the metro seems like a smarter move.
No, czyli standardowo. Nic nie mam. Nic nie mam i tak, nic nie ma. Też nic nie mam.
Haha, all right. Now to the good stuff, huh? Let's get you some guns.
Chciałem sobie to wybrać.
Take the ones you want and try them out on my range.
Tu mam sobie to wybrać?
Rangers usually carry up to three weapons, Artyom, and the choice of those is completely up to you.
O, mogę sobie wybrać z tych. To mi się nie podoba, jakiś syf, to jest pewnie shot. Nie, nie chcę. Nie, ja też nie chcę. E, on mi się wydaje ok, on był chyba w poprzedniej części. Wezmę sobie to, bo fajnie wygląda.
Lightweight and fully automatic. You can see the rounds in the clip, but it overheats and its accuracy is shit. I always carry a pistol.
No i można dostosować.
Sturdy, reliable, and accurate.
Zobaczymy, jakie opcje. E, tu mi się może przyda. Przyda się. Coś tu będę. Idziemy w maksymalny damage.
All right, Artyom, head over to my range and try out those guns. Come back if you want to try a different gun.
Co wypróbować teraz?
Hey, Artyom, put on a show for me, huh? Try out the rest of the weapons you chose.
Nie no, masakra. Czułość jest fatalna. Mogę mieć kilka ustawień, to ciekawe.
Center of the regular
Dalej nie jest taka, jakbym chciał, żeby była, ale powiedzmy.
Good shot! Now shoot the armor dummy.
Ja jeszcze inną mogę sobie spróbować.
Notice the difference? It's going to take more bullets to penetrate that armor.
O.
Look for sparks to know an armored target.
E, nie wiem, czy mi się wydawało, ale chyba jest... E, chyba są hitmarkery.
Try a headshot.
No są. W sumie to dobrze i niedobrze. Znaczy, zawsze się klimatycznie gra bez, ale trochę wspomagają rozgrywkę.
Terrible. They made you a ranger? Try again. Quit messing around. Shoot the dummy in the head. That's a critical hit. Notice the difference? Those are the basics. You can keep practicing if you want, or head on up to Miller's briefing.
Dobra, się krzyczycie jeszcze.
How was that gun? Like it?
Dobra, muszę iść tam gdzieś dalej, nie wiem gdzie, ale gdzieś.
We're gonna get irradiated here for damn sure.
No way, the base is...
Miller's calling the group leaders in. There's going to be a big assembly.
Wiem, coś bym pograł, żeby wam pokazać. Widzę, że zrobię mały błąd, bo dużo poruszania się, a mało akcji.
From hell and its denizens?
Średnio mi to odpowiada, a mam nadzieję, że coś się zaraz zacznie dziać.
With a common interest. Jeton.
Pay no attention to this clown, Alex. Open the gates.
Have you heard about Lesnitsky?
What are you talking about?
Check with the guards at the lab. Code forty-four.
What the hell did he do?
Chyba lecimy na akcję.
All right, let's go.
Tak by chyba było.
These were filled with whatever they might need in the afterlife. Weapons, to serve their lords even in death. Reminds me of this bank.
Z daleka ta postać wygląda dużo gorzej.
Cut that shit out!
Z bliska też nie za dobrze. Ale za wcześnie powiedziałem o tej dobrej grafice.
These like what the Conqueror took with him beyond. Cold steel, and wild steeds, and treasures untold. Of course, the Tomb Raiders would always die, killed by demons, ghosts, or their greed.
No, aczkolwiek nie jest źle. Gra się w miarę przyjemnie. Tam gdzieś z początku były takie większe ścięcia.
Khan, will you shut up or what?
Nie wiem, czym one były spowodowane, ale jakoś żyje.
Hey, I heard that Lesnitsky did something. What happened?
Nobody knows. Lesnitsky was at the lab when the next shift came.
The door was open and the lab ransacked. Lesnitsky was gone.
Shit! So, what's inside?
Chemical weapons, maybe some other shit. That's, that's all I heard.
Ugh, God damn it. The Colonel's going to tear me a new one because of Lesnitsky. A red-hot poker right into my soul. If I still had one. All right, let's go.
Mimika twarzy też taka pozostawia wiele do życzenia.
We might control D six. It's like a damn city down here.
Ten koleś nie zmienił miny od początku.
All the bunkers, the nooks and crannies and exits.
Pomijam, że ma paskudną mordę. A, to Rusek.
More than dream to find them.
Guys just came back from the ring. They say Hansa is strengthening the sentry points along the whole line.
Miller ordered all our men assembled here on this base.
Terrorysta się znalazł. Standardowy ruski Bimber F szesnaście.
Kermack, take these guys to Miller. They've been summoned.
Nie da się stawać za. To przykre.
All right, go on in. I'll wait here. When you've gone, I'll speak to Miller.
The bombing of the Dark Ones may have been humanity's worst mistake. What if they meant us no harm, but were trying to communicate? Perhaps the severe pain and loss of consciousness suffered in their presence just meant
Takie rzeczy tylko w metrze.
you have the common wire. The connection with the Dark Ones. Yes, people died at Exhibition, your home station. Hunter, the best of the Order, is most likely dead as well. And he taught you this. If we don't fight for our lives in this new world, we'll be devoured. It is the law of evolution.
Twelve, come in!
But I would argue the old laws no longer apply.
All right, Artyom, and you, Carl. You have something to report?
Yes, Colonel.
Let's keep it short then.
I located the surviving Dark One at the gardens.
What? One of those things is still alive?
Luckily, yes.
Luckily! Come, this is utter madness! The Dark Ones were the greatest threat the Order's ever faced!
Colonel, just give me a chance. A single Dark One is no threat. Artyom has a gift. I believe he can establish contact with the creature. Let him come with me.
All right. Artyom, go Go with Khan to the gardens and locate the Dark One.
O, chcą nam wcisnąć Ankę.
I'll send a sniper along. My best.
Ale Anka chyba jest gruba.
Anna.
I brzydka.
Yes, sir.
I ruska.
Why would we need a sniper?
A to chyba nie wpływa na mój odbiór gry.
To eliminate the creature and finish the Order's job.
Nie wiem, szczerze, gra mi się przyjemnie i nieprzyjemnie. Nieprzyjemnie dlatego, że dużo gadaniny i nie mogę się wziąć do roboty.
You can't! It's murder! Restrain him!
A przyjemnie z tego punktu, że widzę, że gra jest dobra i fabularnie też stoi na poziomie.
You idiot! You're making the same mistake that... We're done here. Escort Khan out of
Jeśli jest choć w połowie tak dobra jak książka, to...
Artyom! It's your last chance for forgiveness! For getting rid of the nightmares! Ah! Forget about Khan. Looks like he got close. Too close to the creature and lost his mind. Look here, Artyom. Complete the mission and get back here quickly.
I nie wiem za bardzo, gdzie mam iść. Mam nadzieję, że jak najszybciej będę mógł się stąd wydostać i...
War is coming, and I'll need every ranger at his post. On your way.
For. Come along, Rabbit.
Artyom. It... We now suspect Lesnitsky was a sleeper agent, but we haven't verified his survival. Your job.
Don't tell me you believe that bullshit about making peace with the Dark One.
Ale tak mówiono, bo tak zna, jeśli chodzi o naturę recenzji, to wiem, że ta gra już e, swoją ocenę otrzymała, pozytywne.
I wish I had been up in that tower myself to see the missiles fall and watch them burn in their nests. Come on, Rabbit. Would you let those things into the metro?
E, dużo było mowy o tym, że będzie wychodzenie na powierzchnię coraz częstsze, nie tak jak w jedynce, że kilka razy.
Let them crawl into our brains so they could use us like animals. Maybe we could mate with them so the children could live on the surface and feed on the radiation.
I ludzie mówili, że gra straci ten klaustrofobiczny wręcz klimat.
But you don't shake hands.
I tak powiem wam szczerze, że dużo tego jest.
Please step away from the edge of the platform. Train coming in.
I jeśli to utrzymają, to nie sądzę, żeby... Klimat jest dobry. Czuć, że się jest w metrze. Bez zbędnego pitu-pitu.
Been like a good little rabbit.
Nawet jak idę, to się światła zapalają. W M P ku.
Just a year ago, I stood on top of the T V tower and saw missiles rain on the botanical gardens, turning the flesh into ashes, smelting metal and glass. Nobody and nothing could survive that inferno. Yet Khan did find a Dark One there. Now my mission is to find and eliminate.
No i ciekawą notkę, jak ktoś chciał, to przeczytał.
In the past, trains were ordinary things, but now this monorail seems magic, doesn't it?
To jest, zdałoby się, żeby miał ammo, ale nie mam.
Our kids won't know how to operate these things. And their kids will probably think this was built by the gods.
All right, we've reached the station. This is part of the secret Metro two line. We haven't explored these tunnels. Can't spare the time or manpower. So don't wander off.
I'll try to put some juice in the system and get the lights on. Use your flashlights in the meantime.
Ready? Let's move.
Widziałem tu latarkę, pewnie pod Y. Pod Y.
Watch yourself.
No przyjemne, przyjemne menu, dużo opcji.
Yeah, we'll need it.
Fajne.
Didn't you and my father say when we went out to fire the missiles at the Dark One's nest? That's a good sign, Rabbit.
Dobra, już przeładowałem.
Maybe we'll have luck with this mission too.
Może strzelać.
Power's working. Open the gate. I'll cover the passage. Wait, you didn't after all.
Trzeba szukać rzeczy, bo zawsze może jakieś ammo wystąpić.
All clear. Move out.
No i nie mówcie mi, że tu jest stracony klaustrofobiczny klimat.
All right. The map shows a clear entry point ahead.
Się nawet swojego cienia boję. Otwieraj, nie pitol.
Move. I'm following. Get inside. Don't be afraid of a little dirt. Go right. There's a dead end on the left. Something alarmed them. Stay sharp.
Ślepy zaułek, są szczury. Coś tu musi być. Ja tak chyba się pomyliłem. W takich miejscach często coś jest. Ciekawe, czy mogę zabić szczura, ale już wszystko uciekło. A mogę. Ale nic z niego nie zostało, więc to bez sensu.
I don't think we'll run into anything serious here. Great. The ladder. It's just a little more walking. Then we'll see if you're rabbit or man.
To my idziemy na zewnątrz.
Surface. Put your mask on. With looking at my ass, it's way out of your reach, rabbit.
Jesteś gruba, nie robiłem tego.
Myślę, że w godzinach wieczornych ta gra będzie dobrze wypadać.
Give me a hand here.
No i postapokaliptyczny klimat, fajnie to wygląda. Jeszcze mogę zacząć biec.
Let's go to the main entrance. There's a good shooting position there. I can cover a lot of territory. You're supposed to be amused there. What? Influence? Oh, I don't have your gift. So hop along, Head on in and look for the creature.
Nie za bardzo co mam robić, ale coś muszę.
I'm thinking that since the Dark Ones are so fond of you, it'll sense you, or smell you, or whatever the fuck it is, and come from hiding.
No, przecieranie maski ciekawe.
Just try to stay in the open.
Czekałem na ten efekt w jakiejś grze.
I'm in position. I can see you. Something's still burning where the nest was. If you have sec, that's some fine wasteland.
Fajnie wygląda. Trochę uporczywe i takie...
You guys sure did a good job here.
Po jakimś czasie myślę, że to może być gówniane, ale...
I see some kind of movement. Get ready. On the right. I'm working on them. Those aren't Dark Ones. They're watchmen. That helm was bad luck.
Więc na drobno przeciwników wygląda.
Get ready for more. Okay, go left. There's a way around. Another three. Let's do it. Look, there's more in the reach.
Jeszcze jeden. Tutaj było. Ja z taką czuj... czułością to nie za wiele zrobię, ale widzę, że materiał się w miarę przedłużył, więc was już trochę przenudziłem.
I'm in position. I can see you.
Także akurat ta śmierć kończy etap tego, że znowu usyfiłem w gównie maskę.
Something's still burning where the nest was. That's some fine wasteland.
To także myślę, że zakończymy pierwszowrażeniowy odcinek.
You guys sure did a good job here.
Nie za wiele to było, żeby zrobić recenzję, bo zawsze jak ten pierwszy odcinek się robi, to albo jest to recenzja,
Some kind of movement. Get ready. On the right. I'm working on them. Those aren't dark ones. They're watchmen.
albo
Reload.
e, pierwsze wrażenie i już widzę, że
Changing quick.
no nie za wiele tego było, żeby cokolwiek o grze powiedzieć.
That helm was bad luck.
Bo w zasadzie to były pierwsze dwie walki.
Get ready for more. Another three. Let's do it. Okay, go left. There's a way out. Reload. Look, there's more in the reach.
Jezus pomaga mi w miarę.
Changing quick.
E, pomaga mi ten snajper, więc też nie za wiele muszę robić, więc jakiegoś tam dużego klimatu to nie czułem.
Reload. Down.
No ale na razie tak widzę potencjał w tej grze, także myślę, że, e, że dostarczę wam ten początek gameplayu.
How are you?
Ja na pewno sobie trochę pogram, także będzie trochę mała taka, no myślę niewielka dziura e, fabularna. I potem, jeśli, jeśli to uzyska jakieś poparcie już po recenzji, to myślę, że mogę zrobić nawet mały walkthrough
Keeping you. Come on!
i coś wam z tej gry jeszcze pokazać. Także mam nadzieję, że się podobało. E, może ktoś przez ten krótki pokaz gry ją zakupi. Trzymajcie się. Na razie.